Na lotnisku pies służbowy wskazał pasażera przewożącego więcej tytoniu niż to jest dozwolone. Podróżował z paczką marihuany. Sprawdzili cię? Nie. Masz coś przy sobie? Pasażer twierdzi, że nigdy nie zamierzał przewozić narkotyków, ale funkcjonariusze Policji Skarbowej i celnicy muszą upewnić się, że w jego bagażu nie ma innych zabronionych substancji. Skąd przyleciałeś? Z Australii. Stamtąd ją przewozisz? Moja była zwróciła mi rzeczy, które jej dałem. Włożyła nawet naszą trawę. Tu jest drugi plecak. Pan musi tu zostać. Tak. Może pan patrzeć. I sprzeciwić się jakby co.
Deve guardare come <laughs> può anche opporsi a qualsiasi, lo so.
Nie sądzę, by zrobili coś takiego.
No, però lei deve guardare.
Nie. Ale musi pan patrzeć. Walizka jest pełna dziwnych przedmiotów, które rzekomo zostały tam umieszczone przez jego byłą, bez jego wiedzy. Tu też coś dołożyli? Celowo poleciałem do Australii. Ostrożnie, to saszetki z kamieniami.
Questo è un dente di squalo.
To jest ząb rekina. Najdziwniejsze rzeczy świata.